Zagrałam w Bedwars, ale gdy zginiemy, to zmniejszamy fowa, a gdy kogoś zabijemy, to go zwiększamy. Ale zanim to, to zostawcie suba, bo aż osiemdziesiąt osiem procent z was nie subskrybuje tego kanału. Więc zróbcie to teraz, bo jeśli wbijemy tysiąc subskrypcji, to zrobię specjal, w którym będę wykonywała wasze wyzwania na Bedwarsy. Ej, mam zasadę, nie chowacie nic do Ender Chesta. To jest głównie do ciebie,
Ja nigdy nie chowam.
Ale to, to nie moja wina, że Ender się jest po lewej stronie.
Bredok. Ale to się naum, tak, że tam nie ma go.
Na um także się zesraj.
No, no dobra. Ej, ej, czuję się, jakbym była jakimś pro teraz z tym fowem. Jezu, Jezu, co się dzieje?
Dawaj, dawaj.
Ale się jak Minecraft speedrun.
O! <laughs> Ej, Bredok, Bredok!
<laughs> O kurde!
O, bla, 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 bla. Agri, agri, idziemy zniszczyć beda szybko. Nie bijemy się.
Dobra, no, biegnij, biegnij, stary, biegnij! <laughs> Biegnij! Ej, zabiłam! O nie, zabiłam. <laughs> Mam Quick Pro. Dawaj, Bredok, biegnij!
Aaaa! Zginąłem.
Uważaj! Nie.
No patrz i zabij, zabijesz go.
Nie zginął. Au!
Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Jeszcze raz, powtarzamy tą akcję, chodźcie.
Okej?
No chwila, bo nie mam pieniędzy.
Dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Tak, rzuć to do beda.
Biegnij, biegnij, biegnął! Au!
Nie!
Nie rzuciłeś na...
Wy jesteście głupi. Ej, u nas chłop!
Dobra, uuu, uuu,
A, a,
My name is Anton.
uuu, uuu,
a to był anti.
Zabij go!
Zabiłem.
uuu. Co to za bomba?
Bomba klat!
O.
Leży. Zbieraj emeraldy i wracaj.
Mam cy.
Pum, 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 pum.
Mam cylatka, cy i
Mam trzy latka.
O!
pół. <laughs> Dawaj go.
O!
No, jest, zabiłam.
Okej, i szybko.
Co on robi? Co on robi? Co on robi? Mastermind. Dobra, ej, ja mam tego.
Dobra, zostaw go, zostaw go żywego, zostaw go żywego.
Jezu.
Anton!
Nie, spadłam, spadłam.
My name is Anton.
Jestem! O kurde, ej! Nie mogę ich bić! Nie mogę ich bić bez Quick Pro!
Siema.
Pomocy?
Zabiłam! Oj.
Nice. Ja zabiłem jednego i
E, bo
Ej, został mi
rozmarłem.
ich nie ma.
tylko miłość.
Ej, został jeden niebieski.
Ej, ja tą grę robię tylko na Quick Pro.
Ej, a jak zrzucę go fireballem, to się liczy jako zagłada? Ej, jestem w jego bazie.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Miłość to ziomal.
Idziemy.
O nie.
Poczekaj, wytrzymaj kilka sekund.
Ale ja jestem schowana za ścianą! Idzie.
Szybciej, Bredok, szybciej, Bredok.
On idzie.
Co chłop robi?
A nie, <laughs> spadł!
O.
Padł?
Tak.
Badzia!
Jej!
Jej.
Happy, happy, happy.
F.
Teraz następna gra.
Ej, tylko uważajcie, nie umrzyjcie.
Kable, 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 kable.
Ej, nie mają łóżka!
To jest za mądry challenge dla nas. Jesteśmy po prostu za głupi.
Dobra, nie, jest aktualnie, że wyszedłem na zero.
Nie, ja się do ciebie nie przyznaję. Ja jestem mądry.
Tak, <laughs> pewnie jesteś. Ej, mam emeraldia. Mam emeraldia. Emeraldia.
To obsydian trzeba, obsydian trzeba.
U.
O, fuck. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
<laughs> Nie! Czuję się, jakbym była jakimś starym dziadem, który się...
Bo jesteś.
Babcia.
Ja mam T N T. Idziemy, ej, idziemy górą, okej? Tylko ty musisz budować, bo ja nie widzę odległości.
Ale nie mam narzędzi.
Ale ja mam T N T!
A, to idziemy.
A, aha. Fu.
Ej, łapcie fireballę!
O! Nie, stary, przestań.
Ej, ej.
Nie! A, pomocy!
No uciekaj, czemu nie poszłeś do nas?
No bo do nas nie ma mostu ładnego. On mnie skrócił, no co za... Au.
Badzia, nie! Chodź na środek.
Nie da się.
O, o.
Chodź. Zaprowadzę panią, chodź.
O, idę, idę. Ej, to...
O.
Czemu wszyscy są tak blisko?
Nie, oni są daleko. O, patrz, o, idzie, idzie, patrz, tam jest, tam jest.
Gdzie?
Chodź, no tutaj, no tutaj.
Idę, idę. O, ty go obij, nie? A ja go pobiję.
<laughs> Ja to jego biję. Dobra.
Nie, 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 ja się boję.
No dawaj, no pomóż mi!
Bomba, bomba!
<laughs> Jezu, zmniejszamy.
Bomba na bani, jak ciągnie ten balet.
Mam już pięćdziesiąt.
Jezu! Aaa! Nie, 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 nie!
Idzie, idzie!
Pomóż mi, Bredok.
Dobra, idź, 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 spokojnie, spokojnie. No idź, idź do, idź tam.
O, prawie mnie zrzuciłeś, ty!
Do góry, do góry, buduj się, buduj się do góry, zaufaj mi.
Kakaszko. Ej, żyje?
A.
<laughs> Ja nic nie widzę.
Ty nic nie widzisz? No dzięki, stary.
Widzi, Witole.
O, o, dawaj!
Ej.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
Umarłeś?
<laughs> Znowu zmniejszam.
Bredok, a ty jesteś udany. Bomba, bomba, uważaj!
Lovely, lovely.
Ej, idzie, stary.
Pomocy.
Masz jeszcze jedno T N T?
Mam dwa.
No to postaw. I wracamy.
Ej, mam tego emeralda.
Czemu?
Postaw!
Ale bez sensu.
A są tutaj ludzie? No są tutaj, to przecież nie, nie możemy stąd uciec.
Idzie, idzie na drabinę.
Wstawaj, wstawaj!
<laughs>
Okej, mam jednego emela emeralda.
Emeralda?
Emeralda, Emeralda masz.
Dobra, podaj tego emeralda.
Dobra, ustawiam sobie fowam.
Jezu. Bredok, masz plecy.
Już nie pokonamy go.
Nie!
Super, że ktoś mówi, że idzie!
Dobry, Bredok! Ale klacz, stary, dałam ci takiego firebola.
Nie! Nie! Dziura była!
Ej, bo on chleje potki.
O kurde.
A debil. Czekaj, lecę tam. Oj. Tak,
Brawo.
Ej, możecie go jakoś ostrzeliwać lub coś?
totalnie mi to... <laughs> Au. A!
Badzi!
Ale przeżyłam, przeżyłam, tak.
Przeżyłaś?
No bo mamy beda jeszcze.
Ej!
A! Jest u nas!
Ej!
Jest u nas!
Bijcie go, bijcie! Wygramy to, wygramy to!
Leży.
Jeee!